Also, vielen Dank für die freundliche Einladung zu diesem ähm, Kongress hier. Vielen Dank an Polunica und an alle Unterstützer von diesem Kongress. Sie haben ja jetzt schon vor mir und auch in den nächsten Tagen äh, viele Beiträge und Diskussionen werden ja noch kommen, rund um ähm, Korczak gehört und verfolgen können. Chciałabym teraz mówić o, i mówić o języku jako kluczu do wykształcenia i do rozwoju i chciałabym tutaj podkreślić ważność kompetencji językowej jako podstawowej przesłanki do rozwo swobodnego rozwoju osobowości dziecka i chciałabym tutaj omówić to na podstawie naszego projektu. I tutaj chodzi o to, że my chcemy tutaj spowodować, by dzieci posiadały lepszą kompetencję w języku niemieckim, ale równie dobrze ten projekt można by to realizować w Polsce czy w Anglii, ale oczywiście wtedy dotyczyłoby to języka polskiego czy też języka angielskiego. A więc chodzi o tu kompetencję językową dzieci w zakresie posługiwania się językiem potocznym na co dzień. Jak Państwo wszyscy wiecie, Korczak swoimi trzema podstawowymi prawami dzieci szczególnie podkreślał, prawda, swobodny rozwój dziecka i to również, prawda, dotyczy to również dzieci niemieckich i już w pierwszym, każdy, i w pierwszym, pierwszym akapicie kodeksu Koczaka pisze, że każde dziecko ma prawo do swobodnego rozwoju, do rozwoju swojej osobowości, ponieważ Przede wszystkim w Niemczech, jak Państwo wiecie, ważną rolę odgrywa pochodzenie społeczne, jeśli chodzi o dostęp do, do kształcenia. Eksperty, eksperci zgadzają się, że szczególnie kompetencja językowa gra tutaj kluczową rolę, a więc by odnieść sukces w szkole, prawda, by swobodnie rozwijać swoją osobowość, ważny jest przede wszystkim język, a więc jest ważne, by opanować język potoczny i język nauki, bo to jest podstawą do właściwej dyskusji, do, do skończenia szkoły, do prawda, dostępu do kształcenia i aktywny udział w życiu społecznym. Schlimm. und eigene Entscheidungsfähigkeit. Chciałabym krótko pokazać trzy przykłady, jak to wygląda tutaj sytuacja akurat w Berlinie, gdzie pracuje nasza fundacja w 2011 roku, a więc w ostatnim roku i 9,2% uczniów bez matury, a więc co dziesiąte osoba po prostu nie kończy szkoły, po prostu wychodzi z systemu szkolnego bez, bez ukończenia. Hauptschulabschluss, der weiteren Hauptschulabschluss, mit dem leider heutzutage in Berlin auch äh, selten nur noch ein Ausbildungsplatz zu finden ist, sind das 30 Prozent der Jugendlichen. A jeżeli chodzi o w szkolnictwo średnie, to jest aż 30% młodzieży. I bardzo często polega to na niedostatecznej znajomości języka niemieckiego. A tekst przeprowadzony w przedszkolach dziecięcych, 17% dzieci w tym uczęszczających do przedszkoli, ma problemy, problemy językowe i potrzebuje dokształcania. A jeszcze bardziej się to widać wśród dzieci, które mówią o niemieckim jako językiem ojczystym, to tam ten stosunek wynosi około 34% i te dzieci nie mają szansy nadrobić tych zaległości bez specjalnej pomocy i w porównaniu z krajów w różnych szkołach podstawowych a więc aha, w poszczególnych krajach związkowych RFN-u In Gdzie testowano in dzieci z czwartej klasy w, w różnych dziedzinach wiedzy, a więc również prawda, w słuchania w i zrozumienia. W zrozumienia. I w, w, zakresie, w tym w zakresie w Berlinie 24% w dzieci um, mają. Mają problemy nie osiągnęły od oczekiwanych od nich standardów kształcenia. Te liczby, które wymieniłam, są bardzo podobne w innych krajach związkowych. Statystyki są właściwie alarmujące od dłuższego czasu i tu widzimy szansę dla naszego, dla naszej fundacji, dla naszego projektu właśnie wspierania kształcenia językowego dla najmłodszych. Pracujemy obecnie w, w pięciu szkołach podstawowych, w takim w dzielnicy Kesundbrunnen, to jest dzielnica Berlina, gdzie, właśnie, w, gdzie dużo mieszka ludzi z, z niższych warstw społecznych, gdzie te szkoły tam, na których pracujemy. Von kinem, mają, z, nie, mają duży odsetek, 100%. a więc od 90 we do 100% dzieci pochodzących, nie, nie, nie niemieckich, z innych um, kultur pochodzących. 60 <fres> dzieci mówiły w zeszłym roku, które się wspierali, w zeszłym roku mówiły dwunastoma różnymi językami. Są dzieci, które są jednojęzykowe, a są też dzieci, które mówią dwoma lub trzema nawet językami. Jak już ja, powiedziałem, od półtora this, roku this proje robimy ten projekt i próbujemy też rozszerzyć ten program na inne dzielnice. Jest pomoc językowa, są tu cztery różne jest, podejścia. To, my, um, nad czym my pracujemy co, i e, to, co... Ja może omówię teraz to, co oddenki, widzimy jako specyfikę naszej to, tutaj um, pracy, fundacji. A więc tutaj pracujemy z w, w oparciu naukowo opracowane pro, programy i mamy profesjonalny mamy tutaj profesjonalną pracę z rodzicami, z rodzicami mamy również pozdajemy do nasz projekt jest ewaluowany, czyli jakby weryfikowany naukowo. Te poszczególne punkty, o których teraz mówiłem, tu, tutaj może jeszcze krótko omówię poszczególne te punkty, może wolniej, żeby trochę mówiła. Proszę powiedzieć, żeby wolniej trochę mówiła. A więc omówię teraz te punkty poszczególne. A więc, jak mówimy, zajmujemy się tutaj wieloletnim takim wspomaganiem językowym dzieci. A więc, zaczynamy w wieku dzieci z dziećmi trzy-letnimi, trz, i potem przez parę tych lat, do osiągnięcia prawda, do szkoły, pójścia do szkoły, zajmujemy się tym. A więc rozróżniamy tutaj dzieci, które ma, mają, mówią językiem niemieckim jako ojczystym i dzieci, które, dla których język niemiecki jest jakby drugim językiem. I chcemy, żeby te dzieci wszystkie były wspierane. Dzieci te są uczone cztery razy w tygodniu w małych grupach sześcioosobowych. I to, tym zajmują się osoby pracujące, wychowawczynie, które pracują właśnie w tych przedszkolach. I używamy tutaj naukowo opracowanych materiałów. Tutaj jest taki materiał Deutsch für den Schulstart. Tutaj są, w tych materiałach są wykorzystywane prawda, badania nad przyswajaniem sobie akwizycją języka przez dzieci, a więc są tam, jest tam gramatyka, teksty, słownictwa i odpowiednie umiejętności wykształcone. Ważne jest, bo tu pracujemy tutaj właśnie bardzo często z dziećmi, dla których niemiecki jest drugim językiem. A więc próbujemy osiągnąć prawda, taki rozwój tego języka u tych dzieci, jaki jak przechodzą dzieci mówiące językiem niemieckim jako ojczystym. Następnie, następnie właśnie przed rozpoczęciem takiego kształcenia testujemy dokładnie te dzieci. Chcemy stwierdzić, w jakim etam, na jakim etapie się znajduje dziecko i jakich ewentualnie pomocy dziecko potrzebuje. Pracujemy stale rozwijamy ten program, doskonalamy go Ich po prostu otwieram, ten program jest zorientowany przede wszystkim na praktykę i rozwijany właśnie. Poza tym wszystkie, wszyscy nauczyciele, którzy z nami współpracują, i tu z nimi po prostu omawiamy, jak, właśnie, co mają robić, jak mają robić, to co, co tu jest polecane w tych książkach. A więc, a więc mamy, będziemy mieli wkrótce taki program, który będzie z różnych stron prawda, przetestowany w praktyce. A więc nauczyciele są dokształcani specjalnie właśnie do tej pracy, właśnie jako o, te osoby pomagające w uczeniu się języka, są szkoleni. Yy, Odświeżamy um, ich wiedzę um, i teraz również wreszamy, właśnie, szkolimy konkretnie, jak um, mają postępować um, albo pochodzić się z materiałem, który dostają do in ręki. In a więc spotykamy się co 4-6 tygodni ze wszystkimi nauczycielami, którzy biorą udział w tym projekcie. I prawda, tutaj również słuchamy tego, jakie oni są i ich doświadczenia. Następnie drugim takim filarem to jest, to jest profesjonalna praca z rodzicami. To jest bardzo ważne, bo my chcemy prawda, wspomagać dzieci nie tylko w obrębie szkoły, ale również, żeby te dzieci otrzymały, żeby też były dzieci. No, rodzice byli uczuleni na właśnie problemy językowe ich dzieci. I co do, do instrumentów pracy prawda, z nauczycielami, to są wieczory spotkania z nauczycielami, odwiedziny w domach I, i każda rodzina jest przynajmniej raz w roku odwiedzana przez nauczyciela w domu. I, i żeżemy z jednej strony chcemy tutaj podkreślić ważność Eltern, języka, ojczystego, die, tych Deutsch dzieci, als a haben, jeżeli chodzi o, o dzieci, sprechen, prawda, które uczą się ihre języka sprache, niemieckiego jako drugiego, też, Beispiel, ale chodzi o to tutaj, żeby rodzice, rodzice spielen, również i, um, pracowali nad tym anlässen, językiem, die auch können, w domu w w pracuje um, rodzicom bei den, w, w, göthe, w, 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 w uczeniu dzieci języka niemieckiego. Die das Sprachförderzentrum Berlin Mitte -E als Kooperationspartner für die Durchführung gewinnt. Mamy tutaj prawda -E pozyskaliśmy tutaj takie Centrum językowe język Berlin Mitte. Jesteśmy tutaj. arbeiten wir direkt <sumpered> mit <sumpered> den Bildungseinrichtungen zusammen. Schulen, Schulen. Weil wir uns damit erhoffen, all das Wissen und das Material Materiały, które dajemy do szkoły, to one tam powinny je po, po, po to, żeby to one to zostały, to zostały tam dłużej. dłużej. Das ist uns auch sehr wichtig, materiały Wirkung, ten program um, ten jest nadzorowany wollen przez wollen und Uniwersytet uh, w Monachium i chcemy, by to, co, for, co teraz robimy, had, co będziemy jeszcze robili przez kindern, następne lata, was Aktuell ähm, haben wir den Wettbewerb Ideen für die Bildungsrepublik. Das po, po prostu zwyciężyliśmy taki, taki konkurs na kształcenie w Republice um, i um, on, ten, w ten, to, ten program jest Dort nadzorowany przez, przez Ministerstwo Kształcenia i tu chcemy też w szczególny so viel, sposób also przyczyniać się do spraw dziecięcych i to, co die żeśmy dotychczas osiągnęli, a więc koncepcja, trzeba powiedzieć, koncepcja tego, Wasie, gut bardzo die dobrze przyjmowane przez, przez dyrekcję szkół i przez, die przez nauczycieli, wę, nauczycieli. Nauczycieli są bardzo auch wę, um przekonani o skuteczności wę, tych wę, właśnie stosowanych metod. Die I, und der dobrze oceniają um, przede wszystkim jak, oddziaływanie integracyjne w, ausflüge, w szkołach. Biorą in udział w określonych wycieczkach, np. do zoo, czy też przykład idą z dziećmi na mecz piłki nożnej, czy też um, czytanie einfach, książek. Postaramy się oferować dzieciom to, co, czego w normalnym, codziennym życiu dzieci nie otrzymują. Również uh, wymiana um, doświadczeń między nauczycielami um, też jest, to, jest tutaj, to, tutaj bardzo traktowana jako bardzo ważna. Wszystko odbywa się na bazie dobrowolnej. ...soba freiwillig mm, gegenseitig um miteinander zu bleiben. Auch die und również rodzi widakt, das rodzice so, i, Säule und so, so, so. So, a więc rodzice są zugängli, dzieci są to jest ta druga wydachte, f, ten drugi filar e, oni też ani są właśnie o problemach językowych dzieci i na wywiadówkach z rodzicami osiągamy obecność w dziedzinie do 90 Rodzice ufają naszym tutaj doradcom i naszym nauczycielom, bawią się z dziećmi właśnie w domu, bawią się w to, co dzieci się bawią również w szkole i są po prostu uczuleni na to właśnie wspieranie rozwoju językowego swoich dzieci. I tutaj właśnie, a jak się czują dzieci w tym programie? Według prawda, informacji od dzieci um, in uzyskanych, oni też bardzo dobrze się czują w tych małych grupach mogą, są łatwiej motywowani i umacniani w uczeniu się języka. Prawda, zachęcani są do swobodnego mówienia, do opowiadania historii, do odgrywania pewnych takich teatrzyków między sobą. Widzimy, że tutaj, prawda, dzieci lepiej zaczynają stosować słownictwo, polepsza się gramatyka, zrozumienie, gramatyka, zrozumienie gramatyki języka niemieckiego i Wie tak gesagt, dalej. Sprechen, e fragen, po prostu dzieci zaczynają, odważają się mówić, śpiewa, prawda, med, lubią um, takie y zabawy z kolegami med, i, um, i najlepszym komplementem dla nauczyciela było to, że by to, to, to było to, że Anke, kiedy my się czegoś w końcu nauczymy i tu uczą się nie tylko prawda języka, ale również uczą się uzyskiwać osobowość. Oczywiście żeby to opanowanie języka codziennego i języka nauki to jest jedna tylko z przesłanek, ale myślę, że jest to najważniejsza przesłanka, a dopiero potem prawda, następnie można realizować prawa dzieci, bo przede wszystkim dziecko musi zdawać sprawę swoich praw i obowiązków. I dziękuję za uwagę.